Witam posłanki i posłów na dzisiejszej Komisji do Spraw Kultury, na której zajmiemy się w szczególności zmianą polskiego hymnu narodowego, gdyż zawiera on przestarzałe treści niepasujące do y, prowadzonej polityki polskiej i nie oddające w pełni zaangażowania władzy w budowanie jedynie słusznych wartości. Ponieważ temat był już omawiany na komisjach, czekam na konkretne propozycje. Posłanka Nowoczesnej, proszę.
Jeszcze Polska nie zginęła, gdy my tu rządzimy. Jeśli ktoś coś zechce zabrać, to go pogonimy.
Proszę.
Jeszcze Polska nie zginęła, mocno ją kochamy, bo my w genach zawsze prawo i sprawiedliwość mamy.
No trochę pojęcia, a przede wszystkim skromności. Rząd skromny to rząd wiarygodny. Proszę, posłanka PiS.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki Jarka mamy. Co nam obcy zechcą zabrać, nigdy nie oddamy.
O proszę, i pięknie, i szczerze. Można? Można.
Ale my proponujemy, tutaj P S L, klub P S L, e, proponujemy tak, e, marsz, marsz pisowski z Ukrainy do Polski. E, pod przywództwem twoim e, wcale się nie boim, e, no tylko tak tutaj nie bardzo nam e, do rymu pasowało.
No i tak wam to wyszło, jak te wszystkie programy dla rolników.
No tak, no.
Yy, proszę, proszę, proszę.
Może ja, może ja? Polskę budować, nie niszczyć, nie zmarnować. Póki ludzie cisi, to wszystko nam wisi. Albo tak dla wyboru, gdy naród na fali, nikt nas nie obali. Może tak?
Gdzie wisi? No jak cisi, to wisi. No wybór jak między świnią ekologiczną, a tą z G M O. Niby smakuje tak samo, a w zębach zostaje. Naród na fali. Oby was ta fala nie, zawala, nie zalała. A już myślałem, że w twórczości nikt wam nie dorówna.
No to my, to my.
Proszę.
Przejdziem Wisłę, lecz nie Wartę, bo po co przechodzić? Zimą rzeki zamarzają, będzie w nogi szkodzić.
Ale nie śmierdzące z wami to by nawojował.
Ale, ale mam jeszcze drugi pomysł. I przez Wisłę, i przez Wartę, o głodzie i chłodzie przejdziem niczym nasz Zbawiciel. Piechotą, po wodzie.
Jacy do działania, tacy do przechodzenia. Jak zbawiciel. Ciekawe, jak to zrobicie. Chociaż pływać po powierzchni to wy już umiecie. Pozostało o cud prosić.
Ale my mamy taką, no to się wam powinno spodobać. Słuchajcie, e, mamy Wisłę, mamy Wartę. Tyle nam zostało. Te dwie rzeki, pani poseł, te dwie rzeki są uparte, jak Polsce przystało.
Prawda?
No i znowu wam wyszło skutecznie jak Roundup na chwasty.
O, nic się nie podoba, nic się nie podoba.
Wasz czas już mija. Takie wasze złote myśli to możecie sobie wieszać w biurze partii na ścianie.
A my, my, my mamy jeszcze.
A proszę, posłanko.
Gdy Tusk uciekł do sąsiada, bo dobrze zapłacił, naród polski zszedł na dziada, lecz ten się wzbogacił.
O, i patriotycznie, i z przekąsem. Brawo, brawo.
Ale mamy, mamy, my to mamy fajne, no.
No proszę.
E, no mamy tak. E, mówi Jarek do Beaty. Nie martw się, kochana, damy radę. Cała Polska już jest rozje...
Rozebrana!
Rozebrana, rozebrana.
O!
Ojej.
A my mamy lepsze, a my mamy lepsze.
No.
Mówi Jarek do Beaty. A tak między nami wszystkie premie, co oddamy, zwrócą się bokami.
Już się zwróciły, już!
Ale skromnie i czytelnie.
Bardzo skromnie.
Proszę.
To może my wreszcie.
Proszę. <laughs>
Niemiec Moskal niech się wali, choć im Polska bliska. Jak się będą mocno sadzić, to zrobimy igrzyska.
Nie, no nie, nie tak. Jak się od nas nie odwalą, to po prostu damy im w pyska, no.
Oj, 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 żebyście tacy byli do, do pracy, jak do zadymy.
Ale mamy, mamy fajne. Żaden czarny już nie przyjdzie, bo znają zasady. Z premierami i z Rydzykiem, pani poseł, nie dadzą nam rady.
Słucham panią.
No bardzo mądrze, bardzo mądrze. Zaraz nas posądzą o dyskryminację. Tylko tego nam teraz jeszcze potrzeba.
O!
Ale my mamy lepsze.
Mhm.
Yy, mówi Jarek do Angeli. Na nic wasze fochy. Z naszej Polski i stolicy nie zrobimy wiochy, nie.
O, i brawo. I to mi się podoba.
No, dobre.
Niechaj będzie.
Skoro treść hymnu mamy już omówioną, to przechodzimy do punktu drugiego dzisiejszego zebrania, jakim jest nasz zapatrzony na zachód orzeł. Wszystkim wiadomo, że orzeł to ptak objęty w Polsce ochroną i jako taki na zachód patrzeć nie może, bo powinien podkreślać swą niezależność.
I właśnie dlatego, proszę Państwa, nasz klub zaproponował anfas. Korona uwieńczona krzyżem, zrobiona po prostu na wzór korony spod Pałacu Prezydenckiego. Jedno skrzydło od zachodu w dół, żeby nie było, że my ich olewamy, nie? Bo olewamy. Drugie od wschodu w górę, że się nie poddamy. No i szpony, solidne, ostre. Tylko tak się zastanawialiśmy i ten temat wracał już chyba na dziesięciu komisjach, nie pamiętam. Czy by mu tam jakiego robaka do dzioba nie wepchnąć, no żeby to nie było, że Polacy o suchym pysku zostali, nie?
Nasz projekt jest lepszy. Proszę slajd. Nasz projekt wydaje się być bliższy Polsce i Polakom. Orzeł zapatrzony w niebo. Korona na wzór korony królowej Bony.
To ma być orzeł. Stój tutaj, kochana posłanko moja. To jest orzeł.
No a co?
No, przecież zobacz, no taka korona i on wygląda jak kura po zabiciu. A jak będzie patrzył w górę, to mu ta korona z łba spadnie, no. A te nogi, no co te nogi mają oznaczać, no?
No to, że Polska zawsze była chętna do współpracy.
No, czyli, że się oddawała, no.
Że była otwarta dla każdego, a nie, że się oddawała. No.
Czyli krótko mówiąc, dziwką jest i tyle, o.
Nie, no nie.
No nie, no nie, no nie, no proszę posłankę PiS, może pani coś...
No i dlatego uznaliśmy, że odniesienie do braci jest tutaj bardzo zasadne.
Prosimy o slajd tutaj.
Tak. Odniesienie do braci, jak już mówiłam, jest tutaj bardzo zasadne. No i tym nasz projekt przewyższa oczywiście inne, nie? Bracia, dwie tęgie głowy osadzone na jednej dumnej szyi. To yy, oznacza to, że przychodzi z zachodu i idzie na wschód.
Moja droga, to ma być orzeł, orzeł. Dwie, dwie głowy i jedna szyja i takie dzioby i te łapy, to tak wygląda orzeł.
Ależ oczywiście, kochana, bo to jest orzeł syjamski. Dwie głowy, ale jedno wielkie serce. Syjam to po tajsku taj. A co to słowo oznacza? Wolny. No któż bardziej niż Polacy, no ceni sobie wolność i niezależność?
No dobrze, dobrze, no proszę się nie zapędzać, ale te nogi, takie kacze łapy, to ma być wolność.
No.
Nie no, ale przecież orzeł zawsze miał nogi takie.
Do tej pory miał, do tej pory. Wiem, wiem, korzystał kto chciał. Teraz orzeł będzie miał nogi złożone, nabożnie.
No dobra, no ale jak będzie miał nogi złożone nabożnie, no to zasłoni przecież ogon.
Takie proste zadanie, a dla was za trudne. Nogi złoży się do tyłu, jak kaczki w locie. To takie odniesienie do, do tragedii, że zawsze gotowi odlecieć. Tak się poświęcam dla ojczyzny, jak przyjdzie czas. A na ogonie stanie, to chyba jasne. Wszak już Kochanowski pisał. Czosnek głowę ma białą, lecz ogon zielony. Kot, pospolicie mówiąc, im starszy, tym ogon jego twardszy. Dąb, choć miejscy przeschnie, choć liść na nim płowy, przecie stoi potężnie, bo ma korzeń zdrowy.
Tak?
Liczyłam.
Nie, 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 nie. To mamy gotowy projekt. Mamy tylko... No? Tylko czy prezydent podpisze?
A zdarzyło mu się kiedyś czegokolwiek nie podpisać?
Tak.
O, a ja tak sobie pomyślałam, że może mu jeszcze rybkę o taką w pyszczek wsadzić. To takie odniesienie do symbolu chrześcijaństwa, no i że twardo stoimy przy korzeniach, a to już takie odniesienie sakralne.
W dupie mam takie pomysły. Ja się na pelikana nie zgadzam. Jeszcze mu sutannę załóżcie, bo to będzie odniesienie do ojca Rydzyka.
E, to jest niezłe. Nie, mamy to. Zobaczcie, rząd polski zawsze był gotów stać i bronić czci narodu. Na szyi, co dumnie kręci głową, umieścimy koloratkę. I nabożnie i skromnie.
O, super. No i tak prawdę mówiąc, no tak.
Brawo. Brawo, brawo. Nie, nie, nie bardzo.
Moi drodzy, to może lepiej niech zostanie tak, jak było.
No i
No.